Siemanko ziomeczki, jestem Kefirowski, witam was w kolejnym odcinku na kanale, moi drodzy. Mam, mam webcama w końcu, już nic nie będę musiał męczyć się z montowaniem przy pomocy telefonu. Dobra, ratuję, to lecimy z kolejnym odcinkiem na kanale. Intro. A po intro, jak widzicie, jesteśmy w Need for Speed Underground dwa, jak tutaj pisze ten fajny napis. Będziemy ją wychodzić, tak moi drodzy, będziemy ją wychodzić, no Kefir będzie wychodził, więc... Niestety musiałem wyłączyć muzyczkę, no bo... Mm, wiadomo. Dobra, może... Nubek.
Hey, how's it going? I'm Rachel, Samantha's friend.
Jak się...
I heard your plane finally got in. Well, welcome to Bayview. Hey, if you haven't already guessed it, what you're hearing is the car's short message system, otherwise known as S M S.
Dobra, wy... Dobra, wiem co to samochód! To ten, co ma cztery koła.
I don't know if you're familiar with it, so I set it up for first-time use.
Mamy teraz Nissana.
Read the instructions to find out how it works.
Nissan trzysta pięćdziesiąt Z, proszę państwa.
Now check out the mini-map. It's simple to use, but make sure you get familiar with it. This is the big city, you know. I need my ride back soon, so meet me at the car lot highlighted on the mini-map.
Jak się... Jak się korzysta z nitro? O nie! Mamy tutaj skrzynię jaką? Mamy tutaj skrzynię. Manualną! Tak nie może być! To nie ma speedbreakera! Jak w Need for Speed.
Yo, Rachel, heads up with some runs for you. Bunch of losers gathering for some racing.
Ja mam jakieś typa, ale nie.
Hey, you can finally replace those wheels you lost.
Peugeot, Focus, Corolla, trzydzieści cztery to szóstka, Corsa.
Samantha just wired over your insurance payout. Seems it finally came through. Pick out a ride. I'll hook up with you later.
Ciekawe, jak się nie mieści w ogóle.
All right, now that you got yourself a set of wheels, head over to my garage. And don't bother looking for races 'cause there's nothing going on.
To jest, moi drodzy, chyba zbyt nowy samochód, jak na dwa tysiące czwarty rok?
Don't keep me waiting again. See you there.
Coś takiego. Czemu mamy w ogóle spad... A, tym. Czekajcie. To jest napęd naprzód, dobra. No, no. Zobaczcie, jakie drifty. Kopsimy bok, Vauxhalla, inaczej Opla. Moje takie wolne!
W ogóle, moi drodzy, mam webcama, co nie? Możemy nagrywać filmiki z kamerką. Gorzej z live'ami. Bo zazwyczaj mi ktoś do mnie wchodzi, a tak to, to będę mógł wycinać. Więc y, odcinki tylko będą z kamerką, a live'y to nie będzie z kamerką. Bo na filmie jak ktoś chodzi, to można to wyciąć, a tak to to nie można, niestety. Wchodzimy naszym gratem. Wjeżdżamy.
Yo, here we are.
Żadnych raperów nie hejtuję, taki po prostu mnie to śmieszy. O, proszę państwa, jeżeli gramy nieuczciwie, no to proszę. <laughs> Gramy nieuczciwie. Tylko muszę zobaczyć. Options. Czy jakie my tu mamy? Auto, split camera, disposition. Nie da się to nic sprawdzić, X D. Kilometry statyczne, static, static, display nie, audio nie. Mówię, to jest ustawione wyższe niż łatwe. A to, moi drodzy, nie czeka nas łatwy wyścig. A jako jestem nubkiem, to dla mnie jest tylko łatwy. Zobaczę, czy widać mnie na kamerce dobrze. Dobrze? Dobrze, widać, proszę państwa, jest! Widać mnie zarąbiście na kamerce. Zarąbiście kamerka ustawiona. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o takiej formie yy, filmów. Jeżeli się nie nagra, to nie wiem, co zrobię. Nubek jest pierwszy. Wiem, że Nubek to jest małe N. Niestety, bo zapomniałem caps locka włączyć, ale to nie jest chyba ważne, co nie? Jest teraz weekend. I proszę państwa, wygraliśmy w pięćdziesiąt trzy sekundy.
Hey,
Nie dzwońcie do mnie, detektywa. Mm. <laughs> Mam akurat draga, więc Nubek Kefir jedzie na draga.
nice race back there, but here's a little tip for you. I don't know how you build your reputation by destroying your opponents. Margin of victory is as important as winning.
Hey man, if you haven't already heard, I'm in the know when it comes to all the tuner gear coming and going in Bayview.
Nie, co, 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 e, e, co?
If a shop's got something prime and worth looking at, I'll hit you on your S M S and let you in on it.
E, o Boże.
The stuff usually goes fast, so pay attention to your message alert. Don't thank me just yet.
E, kurde, zasnąłem, przepraszam, moi drodzy, zasnąłem.
I haven't figured out what you owe me in return. Call you later.
Zasnąłem na trochę, no bo ta jazda jest trochę monotonna.
Hey, yo, man.
Ej, yo man! Teraz będzie jechać droga!
Mhm. Nie wiem, jak się zmienia biegi. Dobra, shiftem, już wiem, już wiem. Perfekt, perfekt. Kurde. Furt! Perfekt. Good, kurde, dobra. Może nam się uda wygrać. Jedziemy wolnym samochodem, więc wszystko jest możliwe. Dragi tutaj są naprawdę łatwe. Skręcaj! Dobra. Udało się, winner! Porsche zawsze wygrywa. No i mi wywaliło. Zbyszek! Wywaliło mi grę! On mnie kurde wywala! Mnie kurde wywaliło! Dobra, powróciliśmy, moi drodzy! Powróciliśmy, jest spoko, fajnie. O Boże. Tak to jest z starymi N F S-ami. Wywalają, wywala cię kurde ze starych N F S-ów. Eee, wypad! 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 Ostatnio się to był trochę nie wypał, dlatego że... że mi się głos usunął. Więc przepraszam za ostatni odcinek taki zwykły z Bad Machinesów. To był ostatni odcinek z Robloxa. Jak już to gram, ale na komórce. Okej, okej, o, uwaga, dobra. Piękny skręt. Among Usa też nie będę nagry-, nagrywał, bo po prostu mi się przed, okej, ile można nagry-, ile można grać w Among Usa? I widać, że musimy zrobić serię pogadankową z tej gry, no bo sami zobaczcie, co to w ogóle jest. Jedziemy sobie na skróty. Może jak będzie coś ciekawszego, to już nie be-, to już nie będę gadał, tylko się skupię. Ale zobaczcie, co to w ogóle ma być, no mam ich dwa kilometry, czy tam... Nieważne ile, pewnie matematycy powią, że ale są tam z pięćset metrów! Ale, moi drodzy, no nie wiem, no. Nie wiem, co powiedzieć. Jezus Maria. Ale naprawdę, proszę dajcie mi subskrypcję, no bo... No bo tak. No, dużo osób ogląda bez subskrypcji.
A, proszę bardzo, pogadaliśmy sobie, pa, jakoś szybciej nam czas zleciał, bo akurat jesteśmy obok mety. Ostatni zakręt, zrobimy taki ciekawszy. Chciałem zrobić ciekawszy zakręt, ale jak zwykle w, w takie coś wolnąłem. Nie wiem, strzałki po prostu. Kolejny wyścig wygrany. Proszę Państwa, no. Entery. Okej. Eee, co się wszyscy ramują, kurczę? Wszyscy się spychają. No wypadł mi. O, ten, fokus. Drafting. Wypad. No to już tutaj się dzieje w końcu. Jakaś spychanina, no. Tu w końcu coś się dzieje. I tak nie ustawię poziomu trudności, no bo, no bo mi nie będzie wyszło. Yy... Hotel Plaza. Wow! Idealnie! Pr- prawie to bym pikselem zahaczyła, a na szczęście nie zahaczyłem. To proszę państwa, no ja sobie wyrobiłem skilla w tej grze! No proszę państwa, no! Nubek was zaraz wszystkich rozwali, panie Dave, Greg i, i V Eronika. V R, V R... Co? Co ja dzisiaj gadam na tym odcinku? Ja nie wiem. V Eronika. Co ja dzisiaj gadam na tym odcinku? Moi drodzy, no nie wiem, no nie wiem, co dzisiaj się ze mną się dzieje. Naprawdę ja nie wiem. Wow, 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 wow. I w końcu coś się dzieje, no. Z trafikami się zderzyłem, proszę państwa, ale jedziemy. Mamy jeszcze jedno kółeczko do zrobienia. No z dwa kółeczka. Jedno kółeczko. Pokazuję tutaj, że jedno, ale dwa. Jaki power slide! Ale to powinno być bardziej drift. Kąt dziewięćdziesiąt stopni. Znaczy nie, nie, to nie był kąt. O, to był kąt dziewięćdziesiąt stopni, a mi się jakieś power slide'y pokazują. To nie jest power slide, to jest dziewięćdziesiąt stopni. Drift. A mówicie, że samochód z zapędem naprzód słabo driftują. To zobaczcie, tutaj macie replaya. Widzicie, jak driftował? Można to nazwać Opel Corsa. Jak na nasze polskie drogi.
Niedawno oglądałem y, klasyczne polskie zarąbiste filmy, więc, y, więc mam w głowie te teksty nadal. I pyk winner! I pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. No i winner, no proszę państwa, no co chcecie? Co chcecie z kefirem? O nie! Dlaczego tak daleko? Ile mamy kasy? Mamy tysiaka, to, to, to co, ulepszamy dziada? Dobra, powiedzieliście, że ulepszamy, to ulepszamy. Tak powiedzieliście. Jeżeli nie mam kasy, to wszystko wasza wina. Nie no, nie no, nie no, żartuję.
This is the place to get off.
Dobra.
Hey, swap out stock parts with aftermarket hardware to slam more power from your ride.
Co się stało? Tak. Kurwa, co jest? Nie. Proszę, no nie. No kurde, nie! No i patrzcie. I mi się gra z... Spa... Ja pier, papier! Aaaa! I no od razu, no, został tylko tak naprawdę ostatni wyścig i to drift, więc potrzebne nam raczej perform, performance'owe rzeczy. Pierwszy raz mi wywaliło grę, a drugi skraszowało, w ogóle zabagowało, że nic nie mogłem zrobić, tylko wyjść. No po prostu stare N F S-y to jednak dobre N F S-y. Nie no, dobre są. Nie no, stare to najlepsze, ale chodziło mi o to, że no kurde sobie je... Można, można wsadem w sumie, ale ja nie wiem, ja jestem przyzwyczajony do strzałecz, co strzałek. Ale jakbyś... Głos silnika się jakby zmienił, a taki bardziej rykliwy. To oczywiście nie jest, to jest tak naprawdę minimum, jeżeli chodzi o undergrounda, tuningu. To jest mocne minimum. Gdzie ten wyścig w ogóle? Mam tutaj kasę idealnie na drodze, pięćdziesiąt. No to są drifty, kurde. Dobra, akceptujemy drifty. Wow, bo patrzcie, ile mamy. Aż trzy tysiące.
Za jeden masz dwa, aż tyle, kurde. Mark. Sponsor! Zero myśli, mogę wybrać sobie sponsora.
Hey, dude, I just sorted through the last stack of contracts.
Co wybieramy?
A lot of sponsors want to sign you up for the Underground Racing League. So I picked the best of the best for you.
Taki bonus, oczywiście.
Just let me know who you want to sign with.
To jo? Yokohama, Yokohama, bo tak brzmi fajnie. Zaraz spocę z tymi wyścigami. Dobra, moi drodzy, jeszcze kilka zrobimy i chyba kończymy ten odcineczek, no bo ile możemy nagrywać tak naprawdę, skoro po, i tak zazwyczaj mi się nie chce montować. To teraz sobie pomyślałem, mam webcama, to se nagram odcineczek, wleci sobie na YouTube i będzie zarąbiście. O, zobaczcie, jak się trzymamy i nam to wyścig. Dobra, pomóc im trochę. Wow, oni mi już pomogli, jednak nie. Ruszaj. I tak przegrają, więc... Dobra, jeszcze tutaj ślaczka. Właśnie teraz. Yeah! Dwa ko- Znowu trzy korole. Te korole są naprawdę złe. I tak jestem pierwszy, poczekajcie, bo... O, dziękuję, proszę, o, dziękuję, dziękuję za punkciki, dziękuję, że mnie popychacie, że mi pomagacie. To jest takie miłe. A wam dać teraz jakiś sekret, chodziło mi o N P C-ów. Na driftach to się driftuje, a nie ważne, a nie wygrywa ten, kto jest pierwszy, tylko wygrywa ten, kto ma więcej ilość punktów na driftach, tylko cii, nikomu nie mówcie, nikomu, to jest taki sekret. Nie no, te boty są głupie. O! Zobacz! A, nie będę pierwszy, myślałem, że będę pierwszy, ale jednak nie. Jeszcze jak ładnie.
No dobra, moi drodzy, mi się wydaje, że kończymy ten odcinek na dzisiaj. Ja wam bardzo dziękuję, że byliście ze mną w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Strzelcie łapeczkę w górę i widzimy się w następnym odcineczku. Także mam nadzieję, że wam się spodoba kam- y, filmiki z kamerką. No. Tylko się tutaj potrafi. O, dobra. Dobra, no to trzymajcie się na razie i strzałka.